Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Wiele nowoczesnych modeli samochodów wyposażonych jest przez producentów w specjalne urządzenia, immobilisery, których zadaniem jest unieruchomienie auta w przypadku kradzieży. Często jednak usterki w ich pracy powodują konieczność odłączenia ich w celu umożliwienia korzystania z samochodu zgodnie z jego przeznaczeniem. Nie wszyscy kierowcy wiedzą, jak prawidłowo wyłączyć immobiliser. W materiale omówiono, jak to zrobić, aby nie uszkodzić samochodu. W jakich przypadkach konieczne jest wyłączenie immobilizera. Często zdarza się sytuacja, w której immobiliser, w wyniku nieoczekiwanej awarii, zablokował uruchomienie silnika, więc właściciel ma uzasadnione pytanie, co zrobić i jak wyłączyć urządzenie. Blokada jest stosowana w taki sposób, że jeśli osoba nieupoważniona zamierza uruchomić maszynę w sposób nieautoryzowany, urządzenie blokujące przerywa obwód elektryczny i blokuje wszystkie kolejne próby uruchomienia maszyny. Głównymi elementami, których działanie jest ograniczone, są pompa wtryskowa paliwa i układ zapłonowy. Wyłączenie może być konieczne w następujących okolicznościach: utrata kluczyków samochodowych, jeśli nie ma duplikatu. W takim przypadku dalsza eksploatacja samochodu stoi pod znakiem zapytania, awaria lub uszkodzenie urządzenia. Oprócz trudności z uruchomieniem, taka sytuacja grozi awarią innych systemów samochodu. Zdalne uruchamianie silnika, zapewniane przez wiele rodzajów systemów antykradzieżowych. Standardowa blokada często uniemożliwia tę funkcję. Decyzja właściciela samochodu o odmowie użycia blokady, zwłaszcza jeśli samochód nie należy do często kradzionych modeli. Czasami bez wyłączenia urządzenia dalsza eksploatacja samochodu jest wątpliwa. Sposoby odłączenia immobilizera. Istnieje kilka opcji wyłączenia immobilizera zainstalowanego w samochodzie. Poniżej rozważono możliwe sposoby. Dezaktywacja kodu. Opcja ta jest możliwa, jeśli zapewniają ją cechy funkcjonalne urządzenia blokującego. Urządzenie jest dezaktywowane poprzez wprowadzenie indywidualnego kodu cyfrowego standardowego immobilizera na specjalnie wyposażonym panelu. W niektórych modelach panel cyfrowy jest zastąpiony miganiem centralnego wskaźnika wyłącznika zapłonu. Kluczyk wyłącznika zapłonu jest wciśnięty, a właściciel liczy wymaganą liczbę mignięć wskaźnika.
zwalniając kluczyk w odpowiednim momencie. W ten sposób wprowadzane są wszystkie cyfry kombinacji kodu. Niezbędny kod jest wskazany w dokumentacji samochodu. Przeczytaj również, co oznacza błąd świecy żarowej P zero trzy osiem zero i jak go wyeliminować. Korzystanie z zapasowego kluczyka. Jeśli istnieje zapasowy kluczyk, można go użyć do wyłączenia urządzenia blokującego. Aby to zrobić, chip jest podłączony do anteny immobilizera. Obwód należy wyjąć z obudowy i przymocować do modułu anteny taśmą klejącą lub opaską. W przypadku nowoczesnych samochodów może być konieczne wykonanie specjalnego unikera przy użyciu określonego chipa. Jest on umieszczany wewnątrz kabiny w niepozornym miejscu. Jest to dość wygodne, ale zmniejsza poziom bezpieczeństwa samochodu przed kradzieżą. Korzystanie ze specjalnych programów i urządzeń. Innym sposobem na odblokowanie immobilizera jest zastosowanie specjalnych programów i urządzeń. W takim przypadku sprzęt jest ponownie fleszowany specjalnym oprogramowaniem. Procedura wygląda następująco. Urządzenie jest demontowane, panel w pobliżu wyłącznika zapłonu jest usuwany, urządzenie jest usuwane z mocowań, konieczne jest wcześniejsze odłączenie połączeń. Urządzenie jest podłączane do komputera lub laptopa z zainstalowanym niezbędnym oprogramowaniem za pomocą specjalnych złączy adaptera. Uruchamiany jest program sterujący urządzeniem blokującym dostarczony przez producenta sprzętu. Przeprogramowanie pamięci urządzenia blokującego. Ważne, w przypadku braku doświadczenia istnieje ryzyko nieodwracalnego uszkodzenia urządzenia. Właściciel samochodu musi dokładnie wiedzieć, gdzie zainstalowana jest blokada. Podczas odłączania blokady należy uważać, aby nie uszkodzić modułu sterującego systemu samochodowego poprzez nieprawidłowe zamknięcie styków. W niektórych przypadkach nieprawidłowe zamknięcie może prowadzić do trwałej awarii pompy paliwa. Instalacja emulatora. Wiele osób, decydując się na ominięcie immobilizera zainstalowanego przez producenta, decyduje się na skorzystanie z emulatora. Jest to specjalne urządzenie, które pozwala wykluczyć blokadę obejścia tego urządzenia. Najważniejsze w tej metodzie jest wybranie odpowiedniego modelu emulatora w zależności od używanego urządzenia blokującego. Biorąc pod uwagę, że po zainstalowaniu tego urządzenia samochód pozostaje bez żadnej ochrony, nie zaleca się stosowania tej metody, jeśli samochód nie jest wyposażony w system antykradzieżowy lub system alarmowy. Oprócz głównej funkcji omijania działania blokady, emulator umożliwia wykonywanie niektórych funkcji pomocniczych, sygnalizowanie nieprawidłowości w działaniu poprzez odpowiednie wskazania, wskazywanie błędów połączenia, zgłaszanie braku kompatybilności z systemem elektronicznym samochodu. Przeczytaj także, Dlaczego skrzynia biegów może się zaciąć i jak wyjść z tej sytuacji? Dodatkowe programowanie nie jest wymagane. Urządzenie samodzielnie dostosowuje się do systemu elektronicznego samochodu. Jednak w niektórych przypadkach możliwa jest niekompatybilność z niektórymi modelami samochodów. Prace te nie są szczególnie trudne, więc kierowca może poradzić sobie samodzielnie, korzystając z instrukcji dołączonych do urządzenia. Ale jeśli właściciel samochodu wątpi we własne siły, takie usługi są świadczone przez wykwalifikowanych specjalistów serwisu samochodowego. Właściciel samochodu musi jednak udowodnić swoje prawo własności, przedstawiając odpowiednią dokumentację. Czy immobilizer można dezaktywować bez pomocy? Samodzielna dezaktywacja immobilizera jest możliwa tylko wtedy, gdy właściciel samochodu posiada niezbędną wiedzę w tym zakresie. Jeśli istnieją wątpliwości co do pomyślnego wyniku, nie warto ryzykować, ponieważ błędy mogą zablokować samochód lub wyłączyć jego system elektroniczny. W takim przypadku naprawa będzie kosztować znaczną kwotę pieniędzy ze względu na konieczność zakupu drogich komponentów. Zaleca się zwrócenie się do profesjonalnych specjalistów, którzy gwarantują wysoką jakość pracy. Konieczne jest również prawidłowe ustalenie priorytetów i określenie metody odłączenia, w zależności od indywidualnych cech instalacji urządzenia. Jak widać z przedstawionego materiału, powyższe urządzenie jest wygodną opcją zaprojektowaną w celu ochrony właściciela samochodu przed kradzieżą samochodu, ale czasami nadmierna obsługa grozi nieprzewidzianymi trudnościami. Wybierając sposób rozwiązania problemu, ważne jest, aby zatrzymać się na optymalnej metodzie, wykluczając niebezpieczeństwo uszkodzenia samochodu.